No, cześć wszystkim, z tej strony Lena Trusia i witam was w kolejnym odcinku Simsów. Nagrywam to w tym samym dniu co pierwszy i nawet grałam pierwszy, zobaczyłam i weszłam w Simsy. Jakoś mi się udało. Eee, zaczynamy w, właśnie tutaj i zobaczmy włosy, jakie mamy. To bardziej do Kaliny by pasowało, ale Kalina nie ma aż takich krótkich włosów. Czy ja nie noszę... Nie mam aż takich krótkich włosów, nie noszę i nie noszę bandan. <clears throat> Nie mam też grzywki, ale mam bardzo włosy jako mm, długość. Nie ma tutaj żadnego kitka. Chociaż te mam też bardzo podobne jako długość włosy, chociaż może trochę dłuższe tutaj są. Mam trochę krótsze chyba. Te pasują do mnie. Mogę mieć teraz te rozpuszczone. Mogę mieć też te. Nie, to są chyba trochę krótkie. Takie mam włosy, jak mam tłuste, a takie mam teraz, więc... Dobra, może być. Brwi mam kolejne, jeszcze jedne brwi. Nowe. Te są takie nowe. Takie nie mam brwi. Nie wiem, takie. Nie wiem, tam nic nie widać. Będziemy się bawić w tworzenie sima, jak już wszystko mam zrobione. E, cienie i kreski do oczu. Zobaczmy. Ostatnio żadnej kreski nie widziałam. Nie ma żadnej kreski. Dobra, nieważne. Ja, ja lubię się, ja lubię malować sobie jakby rumieńce, nie? Takie mocne. Jak już maluję, to mocne. Takie różowe, ale mocniejsze. No dobra, spoko. A tak naprawdę nie mam pieków, ale trochę mam. Tak jakby.
Lubię też sobie malować usta czasami. Prędzej. A, a, to szerokie bransoletki, ja nie, ja nie, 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 nie lubię. Przepraszam, że tak nic nie mówię, ale... Kurde, no. Dobra, nieważne. Kurde. Sorry. Aha. Ubranie A D N A? A, chciałam sobie usta jakby zmienić, żeby ja nie mam takich ust. Usta w ogóle nie wybierałam chyba nawet ust. Ja mam takie usta, że mam taką dosyć cienką górną wargę, a szeroką... <laughs> Nie, dobra. Jakoś tak. Masz takie usta nie mam. Jakby... No to może być.
Myślę, że geografia
Okej, już jestem. Yy, kolejne usta mam, bo jakby tam tutaj jakoś mi nie pasowały.
No tak mi się też tak jest. Dobra, może być. Oj, sylwetka miałam. O. Spoko może być. Zapisz i wyjdź. Ja z Simsów wychodzę czy z... Okej, dobra. Już siedem minut, same tworzenie Sima. Dobra i teraz idę, nie wiem, pod prysznic chyba. Czy jestem wampirem? Dlaczego nie widać mojego odbicia? To już w Under to jest większa technologia, bo widać. Zimnego prysznica nigdy nie lubię, więc parujący prysznic. O, mucha! Mucha lata bokiem. Jakim cudem. <laughs> Nigdy tak szybko nie biorę prysznica. Hello. Mogę wytrzeć ręce? Mo- Myślisz o filmie o pszczołach? Chciałby, chciałabyś obejrzeć? Dlaczego mo- mogę tylko obejrzeć ręcznikiem? Przepraszam bardzo. O, bardzo ładny ręcznik. Dlaczego nie mogę, kurde, rąk nim wysuszyć? Wytrzeć. Dobra, co mogę jeszcze robić? Mogę coś robić tutaj? Czego nie mogę nic zeźrzeć sobie? Zapełnij lodówkę, o właśnie. Mogę coś zeżreć? Jestem głodna. W sensie w, re w realu. Nie w Simsach, ale spoko. Podaj posiłek. Mm, wypij zimną kawę. Nie. Zapełnij lodówkę, zjedz przeko przekąskę. Nie mogę sobie wybrać? Co ja żrem? Jabłko? Nigdy bym jabłka nie wybrała jako przekąskę. Zawsze, zawsze, zawsze bym wy, wybrała jakiegoś batonika albo coś. Podaj posiłek, mogę sobie wybrać przynajmniej. A czego nie mogę nic wybrać? To jabłko. Przygotuj posiłek, nic.
Co? Co? Znaczy, co tutaj robi telefon w lodówce? Ja przepraszam bardzo. Ale... Co ty przyrządziłeś? Tosty! Wow. No mam dobry gust. Mogę to zajrzeć? A kanapki! Dobra, myślę, że to tosty, dobra, dobra. Weź porcję kanapki Monte Cristo. Halo. Halo, halo, gdzie ja to wzięłam? Jak ja to wzięłam? Co? Ej, przepraszam bardzo, to, czy to ten obraz się zmienił? Halo, nie mam, nie mam tutaj sterować. Ten obraz się zmienił, wow. Wow, wow, so much wow. Czego ja mam swój obraz w swoim domu, przepraszam bardzo. Ja bym się bała mieć swój obraz w swoim domu, który by się zmieniał za każdym razem, gdybym zmieniał ubranie. A już życzyłem sobie. Mm, mm, pyszne. Co, talerz? On takie... Mm. Mi talerz wszedł w ścianę. Dobra, już zjadłam. Zapoznaj się z większą ilością ludzi. Dobra, sprawdź pocztę, nie wiem. Sprawdź pocztę. Nieważne. Ej, ty! Chciałam cię poznać.
Fancy Nirka. Nancy
Dobra. Za, zaryzykuję. Miałam podobny sweter do ciebie, hej.
Das Urksani.
Roxani! Dlaczego cały czas mówię o tej Roxani? Jak ona wygląda? Dlaczego mi nie pozwolicie po- zobaczyć, jak ona wygląda?
Arsvana. Tupasas.
<laughs>
Ash.
A ta se memy przegląda. Lena! Ogarnij się, nie przeglądaj te memów, ty. Ej, ładna ona jest. Dlaczego wszystkie simki są ładne, tylko nie ja? Takie, patrzcie, porównanie. Kurde, no nie umiem, nie umiem sterować. No kurde. Porównanie. Ona, a ja.
Goslami. Engu. Uh.
Co?
Lilith. Glami.
Pochwal buty.
Kuev. Iza.
Pochwa- Chcę jej pochwalić buty. Nawet nie wiem, jak jej buty wyglądają, ale...
Nasku. Nene. Oh.
Masz piękne tenisówki! Takie jak ja!
Nene.
Ona wygląda jak na oko. Halo! Domie, domu, nie, nie przeszkadzaj mi. <coughs>
Lilith.
Halo.
Kitem.
Pochwal wygląd. Ładnie wyglądasz, mordo.
Nagapazzle. Jim. <laughs> Dagash.
Degaż.
Glami.
Nie mam A ta sobie memy przygląda. Lena, rozmawiaj!
Arukwenchi. Leffy?
Filtruj z nią.
Gal. Mwah. Quaslia. Just
Lena, ty nawet nie wiesz, czy ona lubi dziewczyny. Nie wierzę, że chyba tak. Szepczu...
Getskalu?
Dopiero ją poznałaś.
Waka.
No gadka na podryw, okej.
So we could show Labdi. Mwah.
Czy to bolało, gdy spadłaś z nieba? Nie, ale...
Turnisha?
Zdrapałam sobie kolana, gdy wygrzebywałam się z piekła. Następnym razem dziewczyny tak powiedzcie, gdy jakiś facet wam się zapyta, czy to bolało, kiedy spadłaś z nieba.
Zeka? Renefwa. Slogdi. Memsir.
Przytul.
Gavash.
O! Nawet nie jestem aż taka brzydka, nawet nie aż taką brzydką zrobiłam swoją simkę.
Bye. McLean.
Dopiero ją poznałaś, Lena.
Wakanami.
Szept słodkie słówka.
Gavash. Kubabi.
Gawasz gawabi. Bardzo słodkie słówka.
Tabi. Daz.
Ale proszę cię, nie mów takim głosem.
Guska Chusabib.
Pochwal strój. Ła- masz bardzo ładny strój.
Where's ah, with Dev. Tanasio. Uh-huh.
Serio lubisz mój strój? <laughs>
Banana.
Co jest? Co ona robi w Simsach?
Julie. Azabiva.
Dobra, pierwsza randka. O sekundę chciałam poznać. Alina ma ze sobą swój telefon i ogląda memy. Dobra, chodźmy, usiądźmy może. Ja przepraszam! Aha, nie, dobra. Zajęliście nam... Dobra, chodź, Wiki.
Liz. Web.
Filciarski dowcip. Dowcipy, dowcipy to moja specjalność, więc nawet mi się nie pytajcie o tak. Wiem. Dobra, gadaj z nią. Plotkuj.
Jorn Flobby.
Plotkuj o jej butach.
Fanat. Bazoo.
Dobra, gotowe. Co jeszcze? Zadaj pytanie. Ale mordo, lubisz... Lubisz pączki? Tak, lubię. Ojej, ja też. Wyznaj zauroczenie. No, to trzeba przyznać. Na pierwszej randce i mordo, dopiero ją znasz. Dosłownie pięć kurde minut. Kakiem lamy.
Wanda. Arukwinchi. Samib.
Spoko.
Sha.
Mm, nie podoba mi się takie. Ona ją wylała? Ty debilko! Ty debilko! Wylałaś moją kawę. Zapytaj o hobby.
Uh-huh.
To będzie mniej więcej ten odcinek cały.
Go. Cliff. Karsna.
Pochwal włosy. Bardzo ładne masz włosy, mordo. Da, da, da. Siadaj, daj ta, siadaj, daj ta. Nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie chcę kończyć randki. Dlaczego? Dlaczego muszę skończyć randkę? A teraz gadam do kwiatka. O co chodzi? Gadam do kwiatka. Serio gadam do kwiatka. Dobra, koniec randki. To jest takie mordo won. Teraz ko- kończę randkę. A ja sobie po prostu wychodzę. Lena, chodź. Chodź. To tak niegrzecznie. Ja sobie po prostu wychodzę. Idź do niej. Koniec randki. To było świetne. To był, to był świetnie spędzony czas. Mam, masz ochotę znowu się spotkać? Co? Jaka historia? O co chodzi? O co chodzi z tymi historiami? Może by się sparzyć? Co? O Yandere opowiem historię. O Ayano Aishi. Czy ja myślałam o kotach?
Hey! What?
Hej, chcesz spędzać razem trochę czasu? Spędzić?
Tabla.
Pewnie to wydaje się dużo fajniejsze niż nie spędzanie z tobą czasu. Tak samo jak ja. Krótkie spotkanie. Rozmawiam o najnowszym gifie z kotem.
Bargalagna.
Ten kot strzelał nas laserami z oczu i żygał tęczą. I ono takie wow!
Degel. McLean. M C Nirka.
To działa. Czemu by nie? <clears throat> Dobra, najpierw zeżryjmy sobie coś, bo czemu by nie? Są resztki, jakie to niegrzeczne. Cześć Trusia, co tam u ciebie? <clears throat> Dobra, chcesz mordo moje resztki jabłka, którego, którego nie zeżarłam?
Web. Design.
The man.
Zainteresowanie i później nadzieje i marzenia.
Mweza. Chasna. <laughs> Yusler.
Czas na
Arsna. Lefty. God's Lavin.
rozwój o zwierzętach. Zwierzęta, zwierzęta.
Cloud. Larpsy.
Idealnie. Mam tutaj zwierzę przy sobie.
What?
O nie, zwierzę, nie uciekaj! Moje zwierzę ucieka. Czekaj, przepływ pewności siebie. Dobra, spróbuj się wygłupiać. Jej! Ona mnie rozumie, ale tą kawę mi wylała. Gdybyś tej kawy nie wylała, to <clears throat> by było...
Dodge. Run up.
Dobra.
Garaba.
Właśnie zawsze ta sztuczka mi... Dobra, siądźmy sobie przy stole. Odpręż się. Odprężmy się i sobie pogadajmy.
Kitem. Bob. Dernabush.
Kurde, no dobra, koniec. Papa. No jest fajna. Odbierz nagrodę. Czyżby już trzeci... Ten? Jej, już trzeci... Nowy poziom, czekam na czwarty. To dzieła. Nieźle się zapowiada i tak sobie myślę, jaką twoim zdaniem mam osobowość? Już mogę osobowość i dać, wow! Wow, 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 wow. Nic, nic z tego do mnie nie pasuje, to trzeba przyznać, nic z tego do mnie nie pasuje. Nie wiem, dobra. Potwierdź. Tylko dobra do mnie pasuje. A się modlę aż. A ta sobie idzie. Nie, nie idź, nie idź, nie idź. Gadaj, pogadajmy.
Arsna. Guska Tuzamib Zwenga.
Chodźmy. Start. Gadaj z nią.
Wasn't go. Nene. Banash. Flirtna.
Co robisz dla zabawy?
Double Grabba. Uh-huh. Gerbzis.
Oglądam mem z kotami. O, to tak samo jak ja. O, jeju, idealnie. Ej, nie musiałam nic robić. Idealnie, właśnie chciałam to... Leniuchuj, po prostu leniuchuj. Uwielbiam leniuchować.
Mazai.
Gadaj z nią.
Justica. Glani?
Inspirującą przemowę, to jest w moim stylu.
Webby?
Takie, rób wszystko, co chcesz, just do it! Ojeju, przepycham na siebie. Do pajacu, ja trze... Jej! Ten odcinek będzie trwał jakieś pół godziny chyba. Dobra. Spoko.
Aboy.
Tylko nie wylej jej... Kurde.
Uh-uh.
Właśnie zawsze tak robiła. Zawsze tak robiła, tak... Nie. No powiedz coś.
Arbo Quincy. Samim.
Odkryj zamiłowanie do gier.
Dango.
Uwielbiam grać w szachy, a ty... <laughs> Tak sobie to nie umiem grać w szachy. Wróć na luz, yo. Po prostu sobie gadajmy.
Kazi. Zoom
Zum Gewieb, zum Geburtstag, viel Glück.
Ba. Run up. Goslamine. Guska to Zamib Lurch. McLean. Bazoo Nazca. Urksa.
Narzekaj na limity danych.
Ipna. Yarsiful. Hey!
Ej!
What? Hazi!
O kurde, na ryzyko.
Flirtnaz.
Podać śmiesznego psikusa jej, pranka! Ja wiedziałam.
Frisco Fem!
Wyskowem! Wysko girl! No. Dobra. Narzekaj na źle wykorzystane memy. Właśnie, to jest idealne w moim stylu. Mem z hamburgerem powinien być wykorzystany w o wiele lepszy sposób.
Turf?
To. Dobra robota, jej! O kurde.
Jeffrazi. Squirg.
O rety, łączy nas coraz więcej, a wydawało mi się, że nikt poza mną tego nie oglądał. To idealnie. Żartujesz? To klasyk. Wspaniale było spędzać z tobą czas. Cieszę się, że, wiesz, że, że mieszkasz tak blisko. Jej! Dalej, jak tylko przyjaźń. Sekretne, skryte sympatie, niepewne sympatie. Może spotkalibyśmy się znowu, oczywiście jeśli nie masz innych planów, jeżeli nie masz innych znajomych, myślałam. Pewnie będzie fajnie.
Jerna.
<laughs> Nowa misja, kurde, są misje. Nie ma jak w domu, to mech. Tydzień poznaj sąsiadów.
Czyżby mam już czwarty ten? Jest! Nareszcie! Jej! Jest! Do dzieła!
Wazoki. Archka.
Dajmy się na rynek. Podobno otworzyli tam nową restaurację.
Wada. Vanash. Ars Vanash.
Spoko, nie obchodzi mnie to. Choćby się przebrać.
Niza. Ipna.
Nie chcę.
Francel
Muszę. Dobra, won, won Wiki. <clears throat> Chodźmy do rynku. No dobra, no odblokuj, no. Chodźmy na rynek. Witaj w rynek, cudownie.
Monica Rep.
Spójrz na tę restaurację, sprawdźmy, co czeka na nas w środku, okej.
Va.
Blokuj. Czy sto, sto...
You're the Great.
Restauracji szukają pracownika, gdybym ja do współlokatora mogłaby
Gulimava.
pracować.
Renepla.
Wiktoria będzie tutaj pracować, jej! Jej, Wiktoria! Dodajemy. Ale to już w następnym odcinku. Nie, ja nie chcę żadnego faceta. <laughs> Okej, dobra. Tak, dzisiejszy odcinek, pa.